Przedstawiamy Państwu platformę sadowniczą P S N wraz z, przy współpracy z ładowaczem hydraulicznym widłowym P H W. Platforma sadownicza P S N cechuje się następującymi parametrami. Wysokość podnoszenia platformy to dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Długość załadunku to cztery metry dwadzieścia centymetrów. Szerokość robocza podestu przy złożeniu to jest metr trzydzieści m. Po rozłożeniu podestów bocznych, e, możemy uzyskać szerokość całkowitą dwa metry dziewięćdziesiąt centymetrów. Podest roboczy podnoszony jest za pomocą dwóch siłowników teleskopowych.